Elo, z tej strony ponownie Kuba. W tym odcinku sprawa wygląda tak, że jestem w aucie i jadę właśnie do sklepu Rossmann po farbę do włosów, bo będę sobie farbował włosy. Jeszcze zobaczę, na jaki kolor, bo nie jestem pewien, ale chyba na niebieski. I <laughs> myślę, że to przeżyję. Przynajmniej mam nadzieję. Dobra, więc jestem w Rossmannie. Tak się zastanawiam, którą farbę wziąć. Mam takie farby. Mi się podoba ten niebieski, chyba go wezmę. Albo nie wiem, bo ja chyba sobie będę farbował. Ja jakoś tak nie umiem, ale może wezmę dwie. Wtedy postaram się coś poczarować, coś zrobić, jakieś przejście, jakieś coś. Nie wiem, może jak zostawicie łapkę w górę, to to daje 1% szans dodatkowy, że mi to wyjdzie. Więc proszę was o łapki w górę i chyba bierzemy te dwie. Dobra, więc jesteśmy w domu, tutaj sobie naszykowałem lustro, te rzeczy. Teraz bierzemy, wyciskamy tego. Czekajcie, spróbujemy to. Kurde, spanie. Zaczynamy. Ło kurde! Ej, dziwnie uczucie. Ło kurde, ale jest i takie w połowie satysfakcjonujące, i takie w połowie dziwne. Wiecie co, bo ja nie umiem się tak skupić na wizji, więc zrobię to poza kamerą, potem przyjdę się pokazać. Więc teraz mam już farbę na włosach i muszę czekać całe pół godziny przynajmniej, żeby te moje włosy się zafarbowały, więc będzie to dla mnie taka lekka męka. Czekajcie. Nie widzę, czy to schodzi, czy nie schodzi. Mam nadzieję, że to całe się nie zmyje.
Normalnie to bym czekał, bo nie lubię suchych włosów, ale że to jest filmik, a nie mogę doczekać się efektu, to suszarka w ruch. Okej, oto efekt końcowy. Nie ukrywam, że wpadłem jak śliwka w kompot, lecz ostrzegam, że to nie jest jedyna szalona rzecz, którą postanowię zrobić w te wakacje, więc radziłbym oglądać moje filmiki. Pa, pa!